Ścisk w gardle, wrażenie duszącego Cię gorąca w klatce piersiowej, dezorientacja, zaniepokojenie, za zaniepokojeniem lęk, ale zastanawiasz się, co się właściwie stało. Przecież tylko mój partner opowiadał mi z wielką ekscytacją, szeroko gestykulując o swoim nowym projekcie w pracy, więc co się stało? No, być może to, w jaki sposób Twój partner opowiadał. Być może jego sposób gestykulacji, być może Twoje własne doświadczenie somatyczne. A może to, co się zaczęło dziać w relacji pomiędzy Wami, zaczęło Ci przypominać o tym, czego doświadczyłaś kiedyś, jako dziecko, gdzie w domu był chaos, gdzie w domu był krzyk, gdzie w domu była dezorganizacja i wielka dezorientacja. I nagle w tym momencie zniknęło Ci tu i teraz. Ty nie jesteś już nagle ze swoim partnerem w pomieszczeniu i nie słuchasz jego ekscytującej opowieści o nowym projekcie. Nagle jesteś zassana przez pamięć przeszłości, bo tym dokładnie są triggery. Triggery są śladem traumy, śladem przytłaczającego doświadczenia z przeszłości. Zabierają nam dostęp do tu i teraz. Nagle czujemy się znowu tam, znowu wtedy i znowu w tym samym doświadczeniu, które mieliśmy w tamtym danym czasie z przeszłości. Dołączcie proszę do darmowego wyzwania, czterodniowego darmowego wyzwania, które dla Was przygotowałam, bo w tym wyzwaniu odpowiemy sobie wspólnie na pytania, czym jest trauma, czym są triggery, bo trauma i triggery to awers i rewers jednej i tej samej monety. Oprócz tego dostaniecie także ćwiczenia do praktyki własnej. Link do wyzwania znajdziecie w moim bio.